Gdzie trafi 26-letni pomocnik? Możliwości jest kilka, od transferu do innego klubu Championship, przez powrót do ekstraklasy, aż po kierunki bardziej egzotyczne, jak Turcja, Grecja czy USA. W sezonie 2024 i 2025 roku Bielik rozegrał łącznie 39 spotkań dla Birmingham City i zdobył jedną bramkę. Choć statystyki nie powalają, to jego rola na boisku była zdecydowanie bardziej defensywna, skupiona na odbiorze piłki i rozbijaniu ataków rywala. Warto dodać, że niemiecki portal Transfermarkt wycenia obecnie pomocnika na 3 miliony euro. To całkiem solidna wartość jak na zawodnika grającego w Ligue 1 i mogącego trafić do silniejszej ligi. Czy Bielik powinien wrócić do Polski? A może wciąż ma coś do udowodnienia w Anglii? Przypomnijmy, w przeszłości był zawodnikiem Arsenalu, angielscy eksperci dostrzegali w nim ogromny potencjał. Niestety kontuzje, brak stabilizacji klubowej i wahania formy sprawiły, że jego rozwój został nieco zahamowany. Nie można też zapominać o jego statusie reprezentanta Polski. Czy bez klubu, bądź słabszej drużynie, będzie miał szansę wrócić do kadry? Selekcjonerzy cenią jego zaangażowanie i charakter, ale aby grać na najwyższym poziomie, trzeba być w rytmie meczowym. To już kolejny moment zwrotny w karierze Krystiana Bielika. W przeszłości przechodził przez poważne kontuzje, zmieniał kluby, odbudowywał się. Teraz znów ma szansę zacząć od nowa i powrócić na odpowiedni tor. Czas pokaże, gdzie wyląduje. Ale jedno jest pewne, jego nazwisko wciąż budzi zainteresowanie i emocje wśród kibiców.